Pracując w branży, która adresuje swoje usługi do odbiorców B2B, czyli business to business, musisz skupić swoje działania na dwóch aspektach. Aspekt pierwszy to generalnie budowanie wizerunku marki godnej zaufania. Marki, na której można polegać. Marki, od której kupuje się z przyjemnością. Natomiast to jest jeden wątek marketingu. Drugi mega istotny wątek to to, aby te wszystkie działania wizerunkowe przełożyły się na generowanie leadów. Jak więc podejść do tematu generowania leadów? Co powinieneś zrobić, aby te leady do Ciebie spływały? To, co my proponujemy naszym klientom, to, co sami realizujemy, to, co zauważyliśmy, że naprawdę skutecznie działa, to jest stworzenie kampanii opartej o lejek sprzedażowy. Lejek, gdzie na samej górze mamy rozpoznawalność marki, zasięg. Ja akurat wolę rozpoznawalność marki, dlatego że w przypadku zasięgu nasze posty wyświetlane są maksymalnie dużej ilości osób, ale tylko z częstotliwością około jednego raza na jedną osobę. Natomiast w przypadku rozpoznawalności marki ten przekaz jest widoczny 2-3 razy na użytkownika. Może być też więcej, natomiast my tak sobie sterujemy, aby na najwyższym obszarze lejka maksymalnie 3 razy na osobę wyświetlać reklamy. Natomiast później schodzimy niżej do angażowania w życie marki, czyli do tego budowania wizerunku, o którym wspomniałem na początku. Kolejnym etapem lejka jest kampania Lead Ads, czyli kampania skierowana na pozyskiwanie kontaktów. Pozyskiwanie kontaktów na Facebooku możemy ograniczyć do pozyskiwania na przykład samego adresu mailowego, natomiast jeżeli mówimy o kontaktach B2B, no to budowanie listy subskrypcyjnej owszem jest fajne, natomiast to wydłuża cały proces sprzedaży, a przecież bądź co bądź w biznesie chodzi o sprzedaż i pieniądze, więc powinniśmy skupić się na tym, aby te działania były maksymalnie efektywne. Więc to, co my robimy, to rozdajemy darmową wiedzę w postaci e-booków na tym etapie, prosząc ludzi w zamian o to, aby zostawili nam swoje imię, nazwisko, adres e-mail i numer telefonu. Dlaczego tak? Dlatego, że kiedy zbieraliśmy adresy e-mail, budując tylko i wyłącznie bazy subskrybentów do newslettera, okazywało się, że tak naprawdę dużo ciężej jest wyselekcjonować grupy odbiorców, które faktycznie są zainteresowane naszymi usługami. Często były to po prostu przypadkowe osoby, które zainteresował temat e-booka i nic więcej ich nie interesowało w kontekście współpracy z nami, czy też z naszymi klientami, bo u naszych klientów ten sam model wdrażamy. Więc to, co polecamy, żeby robić, to co działa, to to, żeby najpierw wyjść od szerszej grupy odbiorców, później zejść niżej do zaangażowania społeczności, a następnie przejść do budowania bazy kontaktów osób, które będą potencjalnie zainteresowane współpracą z firmą. Czy na tym kampania się kończy? Absolutnie nie. Na tym kampania dopiero się zaczyna. Zwróć uwagę na to, że zostawiając swoje dane kontaktowe w takich formularzach, zazwyczaj na drugi dzień zapominasz, że coś takiego zrobiłeś. Jeżeli firma nie podtrzyma z Tobą kontaktu, to za tydzień jestem w 100% przekonany, że w ogóle zapomnisz, że taki formularz uzupełniłeś. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że na Facebooku wszystko się dzieje szybko. To, co ja zawsze powtarzam, czy na spotkaniach, czy w materiałach wideo, czy gdziekolwiek, przewijamy tą tablicę na Facebooku mega szybko. Więc jeżeli nawet wypełniliśmy ten formularz, bo przecież na Facebooku on automatycznie się wypełnia, nie trzeba wpisywać swoich danych. Formularz zaś jest sobie z naszego profilu, dlatego te kampanie są tak skuteczne. Ludzie zatwierdzą i przewiną dalej. Jeżeli nie jesteś w stanie takiego leada obsłużyć szybko, skontaktować się z taką osobą szybko, bądź podtrzymać kontakt, to taka kampania będzie mało efektywna dla Ciebie. Zbudujesz bazę subskrybentów, z którymi później będziesz mógł utrzymywać kontakt mailowy i później spróbować jeszcze raz ich skonwertować na sprzedaż. Natomiast zwróć uwagę na to, że aby taka kampania działała, musisz działać szybko. Ostatnio rozmawiałem z moim przyjacielem, który jest wiceprezesem w spółce zajmującej się sprzedażą przez telefon, czyli w popularnym call center CC w skrócie, tak? No i to, na co zwrócił uwagę, mówi: Michał, jeżeli kampania lead adsowa ma być skuteczna, to w momencie, kiedy spływa do nas lead, to my powinniśmy 2 do 5 minut wykonać telefon do osoby, która przed chwilą ten formularz wypełniła. Oczywiście tutaj mówimy o kampanii stricte nastawionej na sprzedaż, tak? Jeżeli chcesz stworzyć kampanię pozyskiwania kontaktów na budowanie listy subskrybentów, oczywiście dzwonić nie będziesz, bo to nie ma najmniejszego sensu. Natomiast kiedy interesuje Cię szybka sprzedaż, musisz działać też szybko. Dlatego tak ważne są integracje z systemami, które pozwolą na szybkie dzwonienie do Twoich potencjalnych klientów, którzy już ten kontakt Ci z własnej woli zostawili. Polecam zwrócić na to uwagę, aby ten kontakt następował szybko. Jeżeli nie korzystasz ze współpracy z żadnym call center, tylko zakładam, że jednak robisz to własnym sumptem we własnej firmie, to trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli taki lead spływa, to powinieneś co najmniej w przeciągu maks pół godziny zadzwonić do takiej osoby żeby umówić się na spotkanie, zaprezentować swoją ofertę. Jeżeli przyciągniesz tego leada, a uwierz mi, znamy przypadki nawet naszych klientów, którzy obdzwaniają leady z opóźnieniem 2-3 miesięcznym, to w zasadzie taki lead to nie lead. Można powiedzieć, że to jest zimny lead, który gdzieś tam sobie sami pozyskaliśmy, przeglądając jakąś stronę internetową, bo mniej więcej taka będzie skuteczność dzwonienia do takiej osoby. Jeżeli ta osoba nie pamięta o tym, że sama zostawiła dane kontaktowe, to niestety, ale próba telefonu po kilku dniach zazwyczaj będzie kończyła się już fiaskiem. Więc proponuję działać szybko. Dzisiaj marketing musi działać szybko, taki jest nowoczesny marketing, więc polecam Ci, aby kampanie lead adsowe, które będziesz realizować właśnie w formie lejka sprzedażowego, później szybkim telefonem próbować umówić spotkanie, bądź domknąć sprzedaż, jeżeli sprzedajesz przez telefon, to jest mega istotne. Jeżeli kampania na tym etapie nie zadziała, to jeszcze oczywiście nic straconego. Mamy dalsze etapy lejka marketingowego, ale o tym mówiłem już w innym materiale wideo. Zapraszam do obejrzenia. Jeżeli to, co mówię, to co moje doświadczenia, którymi chcę się z Tobą podzielić, w jakiś sposób Cię inspirują, być może pomagają Tobie, Twoim znajomym, to daj proszę lajka, napisz w komentarzu o swoich doświadczeniach, tak jak zawsze powtarzam, jest to dla mnie mega ważne, abyś komentował, komentowała to, co nagrywamy, to, co publikujemy, ponieważ to jest dla nas feedback, a jednocześnie dla innych osób, które nas obserwują, może być to dodatkowa wartość, bo Twoje doświadczenia, które napiszesz w komentarzu, mogą być inspiracją jeszcze większą niż na przykład ten mój materiał wideo dla osób, które na przykład nie obejrzą go w całości, tylko skupią się na tym, aby przejrzeć komentarze, które się pojawiły, więc zapraszam Cię do komentowania. To jest mega istotne zarówno dla mnie, dla Ciebie, jak i dla innych osób, które nas obserwują. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.